Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy do Piotra, do garażu Piotrowego. Ja ostatnio nie robię za dużo przy swoim sportingu, dlatego nic też nie nagrywałem. To, co zrobiłem ostatnio przy cieniasie, to uruchomiłem zielonego. Pół roku stał i w sumie odrobina pieszczot wystarczyła, żeby go odpalić. To, co muszę zrobić, to go zarejestrować, bo jakieś bandyty mi rejestrację z niego ukradły. Musiałem go postawić na próbnych numerach. Bo oczywiście przegląd w międzyczasie wyszedł i bez tablic przeglądu by auto nie przeszło, dlatego trzeba było zrobić, trzeba było wziąć próbne numery. Przegląd auto już ma, także teraz muszę się tylko jeszcze zmobilizować i pojechać go zarejestrować. Będzie miał nowe blaszki, pomyślimy, co dalej z tym autem, bo tak naprawdę od czerwca to auto stoi i nim nie jeżdżę i tak muszę pomyśleć, co z nim zrobić. Jeszcze muszę zajechać, zabrać myjkę ultradźwiękową i jedziemy do Piotra. 6,50 za litra paliwa, 7 marzec, ja dziękuję. Się boję, co to będzie w wakacje. Idziemy gotować zupę. Piotr, ty coś znowu wydumałeś.
Na szybciora stanowisko do sprawdzenia działania wtryskiwaczy benzynowych.
No to jest chyba z tego. Z tego 1.1?
Tak. To jest ten 1.1. Mamy tutaj generator impulsów, gdzie ustawiamy częstotliwość, tak, ilość cykli, czas impulsu. No i tutaj na tej podstawie można określić, jaka jest wydajność poszczególnych wtryskiwaczy w całym zestawie silnika.
I to już sprawdziłeś?
No. Jeszcze nie sprawdziłem, bo się <laughs> okazało, że kurczę, przegiąłem lekko z ciśnieniem i puściło uszczelnienie na listwie tutaj w tym miejscu.
Ale to da się naprawić.
I będę musiał coś z tym zrobić, żeby można było tym bezpiecznie, że tak powiem, jeździć.
To jeszcze sprawdzisz, bo tak tego nie zostawisz, nie?
To, nie, no tak tego nie zostawię. Ale dzisiaj
Dzisiaj właśnie, bo tu masz wtryski jeszcze jakieś.
temat inny.
Tu jest.
Tak, temat inny to są tyski.
To są co?
Jajco. Pomyśl przez chwilę.
To są wtryski ze znacznie zwiększoną wydajnością. Jak będę pompował w 1.1 2,5 bara do ładowania, no to one mają wystarczyć.
Co ty ściemniasz?
Wtryski od Toyoty. Od Toyoty znajomych. No i generalnie na dzień dzisiejszy właśnie będziemy je myli w myjce.
A to dlatego myjkę chciałeś, to po to chciałeś, żebym ci tą myjkę przywiózł?
Tak. Po to chciałem, żebyś mi myjkę przyniósł, bo będziemy myli w myjce ultradźwiękowej wtryskiwacze.
Aha.
A podyktowane to jest tym, że jeden po prostu zawodził. Jest sklejony, to widać zresztą tutaj. O.
Jest jakaś czarna plamka na nim.
No, tą czarną plamkę zobaczyłem pod mikroskopem. A tu mogę pokazać na swoim telefonie, jak to wygląda.
Ta czarna plamka pod mikroskopem wygląda jak czarna plamka.
Jak czarna plamka. To tak wygląda pod mikroskopem. To jest jakaś taka czarna maź i no, powoduje to, że ten wtryskiwacz po prostu nieprawidłowo rozpyla paliwo. Efekt jest taki, że silnik na tym cylindrze akurat na paliwie w postaci benzyny nie chce pracować na wolnych obrotach.
Aha. Ale słuchajcie, ja wam jeszcze tutaj pokażę, bo u nas na kanale to była długa przerwa z pracami i z tym wszystkim, co się w ogóle działo od momentu wyjazdu. Nic nie nagrywaliśmy, ale to wcale nie znaczy, że ten jegomość nic nie robił, bo robił bardzo dużo. On tu coś chowa. On tu chowa. Taki ładny, jakie śrubki.
Silniczek.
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 Ten 1.1. Popatrzcie, troszkę się pozmieniało.
Troszkę się pozmieniało, trochę się zakurzył.
No, zdążył się zakurzyć, ale tutaj wszystko ładnie. O, miska już jest przykręcona. Piotr wrzucał cały czas postępy prac na swój kanał, także odsyłam was na jego kanał Piotr Maleniak. O, tutaj się pokażę, tu. Trrr, się wiedzie taki.
Tam jest taka playlista, diagnostyka, naprawa i tuning silnika. Tam są 24 filmy właśnie o tym, jak to można sobie pomierzyć, jak to poskładać do kupy, także zapraszam serdecznie, jak ktoś się tym interesuje, to jak najbardziej sama esencja.
No, to zerknijcie.
Z 20 parę godzin, kurczę, nagrań.
Dobra, Piotr, bierzemy się za pranie tych wtrysków. Co my potrzebujemy? Potrzebujemy wyprać... O, tu jeszcze jakieś habazie.
To najpierw chyba trzeba umyć.
No, trochę to sobie to stało.
Trzeba rękawiczek. <laughs> Przez przypadek tutaj mam rękawiczki.
Dobra. Trochę to stało po myciu ostatnio. Nie wiem, co ja tutaj myłem ostatnio. Coś myłem.
Nie wiem. Pewnie części do silnika. 1, 2.
No właśnie, bo ja ten słupek swój 1.2 to muszę rozebrać jeszcze. On jest jeszcze z olejem, podejrzewam, także trzeba spuścić olej, wyciągnąć tłoki, pomierzyć wał. Piotruś już mnie kilka razy prosił o to, żeby mu tą głowicę podrzucić do pomiarów i potem do portingu.
<laughs>
Także niedługo, niedługo. Co nie, Piotruś? Zrobimy ten mój 1.2 jeszcze.
Zrobicie, zrobicie.
Zrobimy. Ty, a co ty tutaj będziesz w tym wino pędził, czy co to jest?
Nie, to lampa jest.
Bo widzę, że drukowałeś to, nie?
Tak, to jest drukowane. To jest drukowane, jak zresztą 95% komponentów w tej lampie. Drukowane jest w drukarce 3D. Tutaj mamy środek, a tutaj mamy klosz zewnętrzny, który będzie powieszony na takim przewodzie. I oczywiście na górze idzie taka sobie markizka.
Aha. Nie, fajne.
To, co jest bardzo fajne w tym, to, że ten klosz można szybko ściągnąć, umyć pod prysznicem i go z powrotem nałożyć. To jest bardzo fajne. Jak gdzieś przez przypadek będziecie wyciągali wtryskiwacze, to pamiętajcie o jednym. Jak wymieniacie taki wtryskiwacz, to przeważnie te gumki są tak twarde, że już je trzeba wymieniać. Zwróćcie uwagę, że ta w ogóle się nie gnie. A to jest po prostu miękka guma oryginalnie. Co powoduje, że drugi raz jak siada ten wtryskiwacz, to później już gdzieś jest nieszczelny i bierze po prostu lewe powietrze tym bokiem. I wtedy ludzie się zastanawiają, dlaczego kurczę nie chodzi tak jak trzeba.
Aha.
No, także tutaj te gumki już zamówiłem, będą w środę.
Co, i zdjąć nie możesz?
Nie, nie mogę zdjąć gumy. <laughs> Tutaj
Popsułeś gumkę.
fajnie tutaj widać, jak właśnie ta gumka, o, jaka ta gumka jest twarda już. Niedobra. Wymieniamy na nowe.
Czyli co teraz? Podpinamy wtryski, wrzucamy je do myjki
Tak.
i się będą myły same.
I się będą myły. Generalnie ustawimy na pracę ciągłą i się będą myły tam kilkanaście minut. Chodzi o to, żeby ultradźwięki rozwaliły wszystkie złogi, które ewentualnie tam są.
No dobra, ale ten musimy to jakoś tak zanurzyć, żeby chyba nie zanurzyć pinów.
Właśnie tak kurde patrzę. No to tak, ale na to nie, to za dużo będzie. Położymy normalnie na tym. To tak zrobimy.
Czyli tutaj
Pytanie, czy to się nie obróci w czasie pracy.
trzeba obserwować. Obserwować. Patrzeć, obserwować.
To jeszcze trzeba będzie pomyć te nasze wtryski do tych naszych silników.
No trzeba będzie to zrobić, no. Tego 1 do 10, czyli my tutaj walimy 25.
No tam jest chyba tak napisane, nie? Mniej zanieczyszczone przedmioty czyścić roztworem 1 do 50.
Tu jest 15.
To 1 do 10 to jest taki naprawdę mocno zanieczyszczony. To możesz to zrobić 1 do 30 na przykład. Ile masz wodę wlać?
1 do 25.
To do 25.
Już za dużo.
Co, już tyle?
No co, 1 do 25 na 250 ml to muszę dać dychę, tak?
No.
No.
Dobra, to dolej trochę więcej wody.
Za dużo wody.
15 minut. No i ogień, nie?
Trzeba się wyprawić.
Już nie spryska?
Cześć Wojtek.
O, cześć. A już nie pryska?
Nie, już nie pryska. Już możesz zajrzeć.
Wow, a co tu jest? Tu spryskiwacze?
O! Jaki ładny.
No, czyściutki.
Czyściutki.
Fakturkę wyślemy.
Pocztą.
<laughs> Gołębiem. I co tam, panie, z tymi wtryskami?
Generalnie ładnie się umyły. Prawda jest taka, że to jest jedyna słuszna metoda do mycia wtrysków. Tak jak będziecie chcieli gdzieś tam w przyszłości coś tam, nie wiem, z krobakiem czy coś, to nie róbcie tak, bo to się po prostu niszczy.
No.
No nie poznaję kolegi.
Ja tylko niosę pomoc.
Jak chcesz jeszcze to umyć, to dawaj teraz to tutaj tak damy.
To co?
Dolej na fulla.
Nie ma co się czaić.
Weźmiemy tu jeszcze trochę tratu.
Trochę wody.
Woda.
I lecimy.
Koniec czasu.
Dobra, wypraliśmy.
Magistrale.
No i wygląda.
No ładnie wygląda.
Najlepiej to tak odmuchać.
Tak, i się patrzeć, czy wszystko wyleciało.
Tak, ale koniecznie musicie patrzeć w dziurę.
Tutaj trzeba patrzeć.
No dobra, dobra.
Tutaj muszę sobie znowu przykleić ten. To co? Tyle na dzisiaj, jak ten.
No. Jak?
Dobra.
Jak nas jeszcze nie oglądacie, to nas zacznijcie oglądać.
Tak jest. A my na...
Takie główne przesłanie.
A czekaj, czekaj. Bo jak oni mają to słyszeć, jak oni nas przecież nie oglądają?
Nie czekaj, czekaj, tylko czekaj, czekaj.
Telepatycznie.
A to ci, co oglądają, co nie? To jak mogą tego nie oglądać, jak to oglądają i to słyszą? <laughs>
Dobra, ci co nas nie subskrybują, to niech dalej oglądają, a może zasubskrybują, jak im się podoba.
O!
Tak.
Zostawcie, jak to mówi Odyn, pierdółki, lajki, komentarze i tak dalej.
Zusy.
I zusy. No. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej.
Pa, pa.
Cześć.